Kiedy na naszej twarzy pojawiają się pierwsze linie mimiczne bądź kurze łapki wokół oczu, możemy postarać się naszym makijażem optycznie zmniejszyć ich widoczność. W tym celu potrzebujemy pod makijaż nałożyć sobie odrobinę wygładzającej bazy, a następnie na nałożony podkład nakładamy rozświetlający korektor, który będzie w odcieniu jaśniejszym od podkładu. Korektor ten należy umieścić wokół ust w linie mimiczne, następnie w tak zwaną zmarszczkę nosowo-wargową oraz na przykład w okolice, w okolice oczu. Wklepujemy jaśniejszy korektor, który dzięki swoim rozświetlającym i odbijającym światło pigmentom będzie sprawiał, że linie mimiczne będą optycznie mniej widoczne. Musimy też pamiętać, aby nie przesadzić z ilością na przykład kompaktowego pudru, gdyż będzie on się zbierał w zmarszczkach i będzie jeszcze bardziej je podkreślał. Raczej makijaż powinien być wtedy delikatniejszy, z mniejszą ilością podkładu i z mniejszą ilością kompaktowego pudru.